W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, z całego serca dziękuję Ci za to, że mogłam zostać matką i babcią. Dziękuję Ci za to, że moje życie jest pełne radości dzięki moim dzieciom i wnukom. Codziennie dajesz mi tak wiele. Codziennie widzę Ciebie i Twoje wielkie błogosławieństwo w osobach moich najbliższych. Proszę, Panie, za pośrednictwem Najświętszej Rodziny z Nazaretu, obdarz moje dzieci wszystkim, co dobre. Daj, by nigdy nie zapomniały o Twoich przykazaniach i zawsze czerpały wzór z Najświętszej Maryi Panny i Świętego Józefa. Święty Józefie, czuwaj, by moje wnuki codziennie widziały w domu wzór chrześcijańskiego Ojca, który będzie potrafił zbliżyć ich do Ojca w niebie. Najświętsza Panienko, czuwaj, by moje wnuki codziennie widziały w domu wzór chrześcijańskiej matki, by uczyły się przy tym czułości, miłości, miłosierdzia i empatii. Proszę, Panie, pozwól moim dzieciom dobrze wychować moje wnuki. Wlej w ich serca dary Ducha Świętego, by potrafiły jak najpełniej przekazać dzieciom chrześcijańskie wartości, by jak najbardziej zbliżyli się do Ciebie. Daj, by wszyscy potrafili czerpać siłę i natchnienie z Twoich słów zawartych w Piśmie Świętym. Boże, nie pozwól, by w ich domu kiedykolwiek zdarzyło się nieszczęście. Ochraniaj ich zdrowie, duchowe i fizyczne. Chroń od każdego, nawet najmniejszego zła. Pomagaj w troskach i trudzie dnia codziennego. Pomagaj w codziennych życiowych obowiązkach. Proszę, Panie, pomóż mi być jak najlepszą matką dla moich dzieci i jak najlepszą babcią dla moich kochanych wnuków. Obdarz mnie opieką świętej Anny, babci naszego Zbawiciela, tak bym zawsze potrafiła służyć mojej rodzinie pomocą, dobrą i mądrą radą, dobrym słowem, bym zawsze była dla nich ostoją. Proszę, miej w opiece wszystkich, których tak bardzo kocham. Daj, byśmy wszyscy wzrastali razem w wierze dla Twojej chwały. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!